Mamy tu jakiś pomniczek taki postawili nieduży. Pana Lecha K., prezydenta R P. Jakby nie było. Właśnie, tak tutaj zauważyliśmy. I to jest główny fundator Srebrna Spółka Zoologiczna Warszawa. Ładny pomniczek tu postawili wam. Z tyłu tak wygląda. Nic nie napisane. Przed takim zabytkowym dworcem. Tutaj jakiś wykonawca, tak się domyślam. S T Szwechowicz, dwa tysiące dwudziesty drugi, tak napisano. Dwa znicze postawione, w tym jeden jeszcze już się świeci. I to by było na tyle z tego pomniczka. Może sobie zrobimy jeszcze z sobą. O, a jak ja z nim razem wyglądam tak. U nas dworzec zabytkowy. I to by było na tyle. Chyba że jeszcze coś tam mamy. O, jeszcze jedno ujęcie. I tyle na razie.